Witam, dzisiaj jesteśmy w Worcester i zabieram Was do polskiego sklepu. Ja wiem, że dla Was, którzy mieszka-, mieszkacie w Polsce, to polski sklep to nic specjalnego. Macie go na każdym rogu, ale dla nas mieszkających w Anglii to jest takie okno na Polskę. I przyjeżdżając do tego sklepu, to tutaj y, z tyłu jest sklep Waitrose i jest taki ogromny parking, gdzie można sobie zaparkować na dwie godziny za darmochę. Tylko trzeba pobrać bilecik, wpisać numer rejestracyjny, pobrać bilet. No i bilecik już pobraliśmy. Trzeba go zostawić za szybą i mamy dwie godziny, i mamy dwie godziny czasu na zakupy. W Londynie mało już jest takich miejsc, żeby był parking za darmochę. Całe dwie godziny. No ale idziemy do sklepiku. Idziemy zobaczyć, czy są jeszcze zapisy na karpia. Co prawda ja już jestem zapisany, ale sprawdzimy, czy jeszcze można się zapisać. Jeśli chcecie mieć karpia na święta w Anglii, to niestety jest to towar luksusowy. Trzeba się zapisać. W sklepie zamówią dla Was karpia i będzie normalna wigilia, tradycyjna nasza polska. Tutaj w polskim sklepie to nie jesteś taki zwykły klient, jak w angielskich sklepach, supermarketach. Tutaj idziesz jak do rodziny w odwiedziny. Tutaj znasz wszystkie ekspedientki, one znają twoje upodobania, wiedzą, co ci podać, co kupujesz. Zawsze miłe, uśmiechnięte. No i czujesz się jak w Polsce. Tutaj kupisz wszystkie artykuły, które, których nie dostaniesz w angielskich sklepach, tak jak kiszonki, kiszone ogóry, kiszona kapusta, sery, mielone na makowca maki. Opłatek możesz nawet kupić. Także to jest takie trochę nasze kawałek Polski na obczyźnie. No i bez żadnych samolotów, lotów, dwa kroki i jesteś w Polsce. I już się wita-, witają od wstępu dekoracje świąteczne, bo prawdopodobnie tu... O, faktycznie.
Idziemy. Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak tam?
Dobrze.
Wszystko dobrze?
Wszystko dobrze.
To dobrze.
A u was co? Słychać?
Pomału. Pomału szykujemy się do świąt.
Do świąt?
<laughs> Tak, ale jeszcze wcześniej. <laughs> Tak jest. Sam dzisiaj pan?
Zapisy na karpia jeszcze robicie, czy już nie?
Już nie.
Już nie?
Już nie.
Komplet?
E, znaczy, no możemy mieć coś tam na plusie, ale bo bezpieczny zawsze, nie?
Okej.
Przezorny zawsze ubezpieczony, no. Coś tam będziemy wiedzieli w piątek, nie?
<laughs>
Jak przyjedzie.
Okej.
Także, no. Ale większość jest. A to też najgorzej.
No to po...
Śledzie są, to najważniejsze, bo chodzą do śledziami cały tydzień. Cóż na kompot jeść, śliwka na jeść. Kapusta kiszona też.
No to chodź, no popowiadaj, to, co tu macie.
Co my tu mamy? Dużo rzeczy mamy. Yy, czekaj, ja muszę wędliny schować, ale to tak. Kapusta kiszona najlepsza, bo sama sól, także yy, kapusta i sól najlepsza. I w małych wiaderkach, żeby szybko nie wyszła.
Kiszona. Wszystko kiszone.
Wszystko kiszone.
Prawdziwe nasze polskie.
Prawdziwe nasze polskie. Mrożonki też uzupełniamy dzisiaj. Tu masz paszpuszka i wszystko, nawet i firmy Luba, które bardzo dobrze się sprzedają.
Mhm.
Także, no mówię, pierogi, kapusta, grzyby uszka pakowane, także też już jest sałatki jarzynowe są też dostępne. Jeśli chodzi o świeży taki towar um, garmażerka swojska, to dopiero piątek, czwartek, piątek. No to świeży.
A promocje jakie na święta?
Promocję mamy. Majonez oczywiście na sałatkowy, kapusta, ogórki, um, chrzan krakusa, no i mąka tortowa Bluebella.
A czekaj, idziemy.
Wszystkie rodzaje. E, masło łaciate, też dobra cena na masło łaciate, także no, wszystko jest, wszystko jest.
<laughs> Okej.
No, staramy się, staramy się.
No.
Także już świątecznie u nas, od miesiąca.
Się tak jak mówiłem, ogóry kiszone, kapusta kiszona. Wszystko można dostać. Sery na biały. Także wszystko tutaj mamy jak w Polsce. Uszka, pierogi. O, zaraz muszę zrobić zakupy, bo mam listę.
Na razie
Śmietana, piwnica, serek wiejski,
Dostałaś to mieszkanie?
śledzik Lisner.
No, to ci mówiłam.
Święta to się zbliżają, tyle macie przepięknych rzeczy.
No i mamy nasz polski chlebek,
Mamy tyle przepięknych rzeczy. No mamy, no to mamy, no to mamy.
biały, żytny,
To się chciało, ale... A wy pomoc masz? Masz pomoc.
bułeczki, rogale, chałki. Tego w angielskim sklepie nie znajdziecie. No i tutaj zawsze kupujemy galaretki dla naszych wnuków. Kiśle, galaretki, jajka nasze polskie z wolnego wybiegu. No i oczywiście grzyby na, na zupę.
No, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Opowiadaj, opowiadaj.
E, zestaw wigilijny, suszone, wędzone owoce, suszone zwykłe, kompot wigilijny, grzybki są, borowiki, maślaki, podgrzybki i tu masz jeszcze, jakbyś chciał, koźlarze.
O,
No wszystko, no wszystko jest prawie. No prawie czekamy, czekamy na karpia.
okej. No,
Łowimy karpia, że tak powiem.
no jak,
Dorota poszła na ryby, także będzie karp. Tak. To jest.
a jak klienci, powiedz mi? Dużo Polaków?
Dużo Polaków? E, nie. Pół na pół.
Nie? Pół na pół.
Pół na pół.
Już Anglicy nauczyli się polskiego języka?
Nauczyli się, nauczyli się, nauczyli się jeść naszego sernika i nauczyli się jeść nasze te pączki. <laughs> Także zmiana, no. Dużo jest, dużo.
Mhm.
Dużo mamy z Ukrainy też. No i dużo Rumunii.
Z Ukrainy?
Mhm.
A?
Tak jak wszędzie. Myślę.
A jak cenowo wy, wytrzymujecie z Polską?
Wytrzymujemy, wytrzymujemy presję cenową. <laughs> Wytrzymujemy, staramy się walczyć z inflacją.
Bo w Polsce do, drożyzna, a u was?
Tak jak możemy. Drożyzna. U nas jest okej. Karta z tego klienta także działa.
Aha.
Zawsze tam jakiś upust jest na koniec, nie? Warto zbierać pieczątki.
No zbieramy, zbieramy pieczątki.
Także zbieracie, zbieracie. Dużo zbiera. <laughs> Dużo zbiera. Dużo zbiera i czeka na dyskont.
Dużo zbiera, zawsze trochę taniej wyjdzie, nie?
Tak, dużo zbiera. To oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Myślę, że cenowo y, mamy dobre ceny.
Okej.
Także mamy dobre ceny. Jest.
No powiedz mi, dlaczego to się nazywa u Haliny i Janusza? Czy to przejęliście ten sklep od kogoś?
Y, nie. Nie. Nie.
Wy cały czas tu jesteście?
Y, ten sklep się nazywał kiedyś, wiesz jak się nazywał?
Nie wiem.
Y, ja ci powiem, poczekaj chwilę.
No ale ani ty, Halina, nie jesteś, ani mąż Janusz nie jest.
Nie. Ale jest, ale są Haliny Janusza.
Aha.
Wiesz o co chodzi? Haliny Janusze i to tak powstało właśnie z takiej...
No tak, nawet strona na Facebooku jest Haliny Polska.
U, u ha, Haliny. O, bo polskie Haliny i to się też z tego wzięło, nie?
No.
U Haliny Janusza, no.
Mhm.
Także ten, no.
I długo już prowadzicie ten sklep?
A siedem lat.
Siedem lat.
Siedem lat, tak, siedem lat, siedem lat.
No fajnie.
Yy, poprzedni sklep się nazywał Swojska Chatka.
Mhm.
Swojska Chatka. Tamten właściciel miał dwa sklepy, ale on sprzedał.
Mhm.
No, także. No. Siedem lat, no. Ósme święta, akszy. Ósme święta chyba to są nasze.
Mhm.
Siódma, ósma, już nie pamiętam. No ale no. No jesteśmy sporo, no długo jesteśmy.
No fajnie.
Długo jesteśmy, no trzymamy się, trzymamy się, zobaczymy.
No ale to taki rodzinny sklep.
Rodziny. Tak.
Córka pracuje, mąż, nie?
Nie, cór, córka nie, córka nie.
Nie?
Córka już po studiach skończyła studia.
A, jeszcze...
Ta, ona tak, skończyła studia, ona u siebie.
Mhm.
Wyprowadziła się do Dorset, także ona tam u siebie, no.
Mhm. Okej.
No, nie, nie, nie. Mąż niestety nie, musiał e, wrócić <laughs> do, do swojego biznesu, ale, ale staramy się, staramy się być rodzinni. O.
Okej. No, my tu przychodzimy do was jak do rodziny prawie, że...
Oczywiście tak, tak.
Ja mówię.
Miło nam bardzo.
<laughs> Okej.
Miło nam bardzo. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
No jak te Christmas party?
No będą powoli, tu jeszcze wszyscy.
A ja myślałam, że już były.
Nie, w piątek.
<laughs> Będą.
Oczywiście mięso prosto z Polski i wędliny, kiełbachy.
Tak.
Takich kiełbas w angielskim sklepie nie ma nigdzie jak tutaj.
Coś się działo? Pan mówi, że
Warzywka, pomidory nasze polskie. No i śliwki, węgiereczki. No i macie makowca, ciasta, napoleonki, o, jakie pychoty.
Alkoholicy mogą Ci pomóc. Zadzwoń pod numer zero dwieście trzy dziewięćset szesnaście zero zero dziewięćdziesiąt siedem.
No i nawet trochę leków można kupić polskich.
Od poniedziałku do piątku od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej oraz w soboty i niedzielę od siedemnastej.
Proszę.
Oczywiście tutaj możecie kupić polską prasę, krzyżówki.
Chcesz trochę? Dobra, dzięki bardzo i miłego dnia.
No i słodycze polskie. Rzeźki, polskie smaki. Tego w angielskim sklepie nie ma. O, hałwa, to to lubię. Nawet polskiego pączusia można zjeść.
Makowce dopiero w piątek, piątek, sobota, ciasta dopiero w niedzielę, bo to świeże wszystkie kremowe serniki, to jeszcze, to jeszcze wszystko przed nami, nie? Wszystko. Ciepłe wędliny, swojskie wędzone, piątek dziewiętnastego i dwudziestego drugiego. Pachnące, świeżutkie.
Ale to takie pieczone domowej roboty.
Zapraszamy. Nie, takie domowej roboty wędliny. Tak, wędzone na miejscu, no.
A czyli
Domowa spiżarnia. Polecamy, bardzo dobre. Klienci chwalą.
i zapraszamy wszystkich Polaków.
I zapraszamy. O, oczywiście, nie tylko Polaków, wszystkich.
I nie tylko Polaków.
<laughs> Nie tylko Polaków, tak, nie tylko, tak. Wszystkich zapraszamy. Także jeszcze wszystko przed nami.
No i
No jeszcze trochę jest do świąt, nie?
no.
Tu jeszcze o, Thermomix stoi T siedem siedem, jakby jeszcze ktoś miał ochotę przed świętami zakupić, też może przyjść demo.
A to Thermomixy też sprzedajecie?
E, mamy taką panią, co sprzedaje właśnie tutaj.
Aha.
Jest wizytówka.
No ale to jakiś inny.
Można. Nowy, to jest ten najnowszy.
No widzę, że to jakiś...
T M siedem, tak jest. Też można jeszcze sobie przyjść, zobaczyć, demo sobie, y, zaprosić panią, pani przyjdzie, pogotuje, pokaże.
Wow. Mhm.
Bardzo fajna, bardzo fajna, bardzo fajna maszyna.
Mhm.
Także
Michałki, baby świąteczne.
będą, tak. No reszta to świeże, no. Musi być świeże, nie? No.
No okej.
Właśnie, musi być świeże. Ciasta też. Także no. Ale śle-, mówię, chłodnia jest, łóżka, śledzie są.
No. Puszka śledzie to co najważniejsze.
I pierogi z kapustą. To co najważniejsze, tak, tak, tak.
Okej.
No, to wszystko jest.
No dobra.
To tak, w imieniu całej załogi sklepu u Haliny i Janusza życzymy zdrowych i spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. I pomyślności, wszystkiego dobrego, a zdrowia przede wszystkim.
No i oczywiście zapraszamy wszystkich klientów Polaków i nie tylko.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy na zakupy. Tak jest, i nie tylko, oczywiście. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
<laughs>
No i to wszystko z zakupów w polskim sklepie. Mamy siatę zakupów na karpia. Dostaniemy powiadomienie, kiedy przyjechać po odbiór karpia. No i jeśli Wam się podobał filmik, to lajkujcie, subskrybujcie kanał. No i na razka. Bye bye.